To nie prima aprilis, Dominika Chorosinska TEZ wstąpiła do Marianna Schreiber miala dla niej kilka zlotych rad. Dominika Chorosinska, niegdyś notowana w show biznesowych kronikach jako Figurska, zdecydowanie przeszła długa drogę od trzecioligowego aktorstwa do ekspertki w sprawach rodzinnych. Nie byl w stanie jej zlamac nawet zwienczony ciaza romans ze starszym reżyserem i późniejszy powrót do meza, który przebaczyli z Bogiem na ustach zaakceptował jej pociechę. Dziś Dominika Chorosinska z mezem puścili sprawę w niepamięć i chętnie udzielają malzanskich porad w katolickich tygodnikach. W efekcie ówczesna aktorka wykonała światopogledowego fikolka o 180 stopni, co zaowocowało kariera polityczna z ramienia PiS-u i publicznym medrukowaniem w sprawie powiększania rodziny przez Polki. Wygląda zresztą na to, że teraz Dominika może dopisać do listy kolejne osiągnięcie. Zobacz też, Dominika Chorosinska medykuje i przekonuje, jest mniej kobiet w wieku rozrodczym. Stanęła też w obronie Jarosława Kaczyńskiego, wideo. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Na koncie Chorosińskiej na Twitterze pojawiło się zdjęcie zainteresowanej w mundurze. A w opisie ogłosiła, że przystąpiła do szkolenia wojskowego. Warto wspomnieć, że niedawno na podobny krok zdecydowała się Marianna Schreiber, która wytrwale relacjonowała kolejne dni spędzone na ćwiczeniach. Kolejny dzień szkolenia wojskowego. Nosić mundur Wojska Polskiego to duma i zobowiązanie. Chylę czoła przed WP, napisała z duma Chorosinska. Komentarze pod postem okazały się dość krytyczne, a spora część z nich nie nadaje się do cytowania. W nieco łagodniejszych wpisach internauci zarzucają Dominice, że jest to jedynie próba ocieplenia wizerunku i życzą jej szybkiego powrotu do domu, do męża i dzieci. Wśród komentujących nie mogło oczywiście zabraknąć Marianny Schreiber, która poczuła się w obowiązku dać Dominice kilka życzliwych rad. Nie wiemy, czy bazowała na własnych doświadczeniach, ale jej sugestie obejmowały m.in. rezygnację z makijażu i zapinanie guzików w mundurze. Radziła jej również, aby nie popełniała błędów. Pani poseł, wielki szacunek za to. Jako osoba, która dopiero skończyła szkolenie DZSW. Podpowiem, żeby pani poseł nie popełniała błędów, jak ja na samym początku. Proszę pamiętać o regulaminowym wyglądzie zewnętrznym, zero make-up i kołnierz munduru proszę polożyć i zapiąć ostatnie guziki. Pozdrowienia dla silnej kobiety i slu ze wsparciem, napisała Marianna. Dominika już jej nie odpisała, więc zakładamy, że jest bardzo zajęta trudami wojskowego szkolenia. Pozostaje mieć nadzieję, że rady Marianny dotrą do niej na czas.